W wieku osiemdziesięciu lat trudno mi uwierzyć, że ten kamień milowy zbliża się szybciej niż się spodziewałam. Jednak to nie zmieni mojej istoty. Nadal będę nosić swoje ulubione dżinsy, zostawiać długie włosy i uprawiać czynności, które zawsze sprawiały mi radość. Cher, ikona, która rzuca wyzwanie czasowi, niedawno błyszczała na Paris Fashion Week. W wieku siedemdziesięciu siedmiu lat nie tylko rozświetliła to wydarzenie swoją olśniewającą obecnością, ale także pokazała, że elegancja i charyzma jedynie wzmacniają się z biegiem lat. U jej boku jest jej trzydziestosiedmioletni partner, który jest żywym dowodem na to, że wiek nie ma znaczenia, gdy chodzi o pełne życie i miłość. Nie próbuję czuć się młodo, ani wyglądać młodo. Po prostu jestem tym, kim jestem. Autentyczna kobieta nigdy nie jest zbyt stara. Urodzona w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, Cher wydaje się być błogosławiona niesamowitymi genami. Jej matka żyła do dziewięćdziesięciu sześciu lat, a jej babcia, nawet w wieku siedemdziesięciu dwóch lat, była aktywna fizycznie, codziennie ćwicząc. Cher przyjęła zdrowy styl życia, szczególnie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy postanowiła zmienić swoją dietę. To utrzymało ją w dobrej formie, pełną energii i z promiennym wyglądem. Obserwując ją, staje się jasne, że Cher jest prawdziwym przykładem witalności. Potrafi utrzymać pozycję deski przez pięć minut, co jest imponującym osiągnięciem dla każdej osoby, zwłaszcza dla kogoś w jej wieku. Kiedyś udało mi się utrzymać deskę przez pięć minut, ale nigdy więcej tego nie zrobię. Mimo to mogę wytrzymać dwa minuty bez problemu. Z tą determinacją pokazuje, że prawdziwe piękno jest ponadczasowe, a młody duch i wewnętrzna siła są wieczne. W tym filmie poznasz sekrety, które utrzymują Cher pełną energii i witalności przez lata. Przeanalizujemy jej rutynę ćwiczeń, którą może przyjąć każdy, cztery podstawowe produkty spożywcze, które są częścią jej diety, oraz odkryjemy jedyny produkt, którego Cher całkowicie unika. Zaskakujący wybór, który uważa za najgorszy ze wszystkich. Oglądaj do końca, aby poznać wszystkie fascynujące szczegóły dotyczące rutyny ćwiczeń Cher. Rutyna ćwiczeń Cher. Cher wie, że nie ma skrótów, gdy chodzi o utrzymanie formy fizycznej. Kluczem do jej sukcesu jest poświęcenie i ciągły wysiłek. Ćwiczy pięć razy w tygodniu, zawsze pod opieką trenera, który motywuje ją, by nie używała wieku jako wymówki.
Cher przyznaje, że wraz z upływem lat trzeba podwajać wysiłki i utrzymywać aktywność na siłowni. Osiągnięcie ciała, które mam teraz, wymagało wiele dyscypliny i wysiłku. Nie ma magicznego sekretu, tylko dużo pracy, mówi Cher. Oprócz swojej intensywnej rutyny ćwiczeń, Cher znajduje również czas na zajęcia, które sprawiają jej radość, takie jak surfing, spacery, a nawet gra w tenisa. Czy wiesz, że uwielbia zumbę? Kocham zumbę. Może wydawać się trochę staroświecka, ale uwielbiam tańczyć. To wspaniałe ćwiczenie, zwłaszcza dla tych, którzy skończyli już sześćdziesiąt lat. Oprócz utrzymania ciała w formie, ćwiczy także umysł. Taniec jest uznawany za sposób na zmniejszenie ryzyka demencji, ponieważ stymuluje tworzenie nowych połączeń neurologicznych i poprawia zdolność podejmowania decyzji, utrzymując umysł aktywny w miarę starzenia się. Aspekt społeczny tańca również odgrywa ważną rolę. Pomaga zmniejszyć poczucie izolacji, depresji i lęku, jednocześnie wzmacniając samoocenę, pewność siebie i poczucie celu. Włączenie tańca do swojej rutyny może zmniejszyć ryzyko upadków o pięćdziesiąt osiem procent, poprawić równowagę i utrzymać prostą postawę. Cztery ulubione produkty Cher. W młodości Cher przyznaje, że z powodu pośpiechu na planie często sięgała po przetworzoną i niezdrową żywność. Jednak to doświadczenie skłoniło ją do szukania porady u specjalisty, dietetyka sportowego Roberta Haasa. Razem opracowali plan Wellness w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, który pomógł Cher utrzymać formę i lepiej dbać o swoje zdrowie. Bataty. Bataty to jeden z ulubionych produktów Cher, a ich włączenie do jej diety znacząco zmieniło jej sposób odżywiania. Podczas kręcenia filmów Cher często sięgała po przekąski takie jak M and M's, ale zdecydowała się zastąpić te słodycze czymś bardziej pożywnym. Michelle Pfeiffer i ja odkryłyśmy, że możemy przygotować bataty w mikrofalówce w zaledwie cztery minuty. I to odmieniło nasze życie. Bataty to naprawdę superfood, bogaty w witaminę A w postaci beta-karotenu, kluczową dla zdrowia oczu i wzmocnienia układu odpornościowego.
Ponadto są bogate w błonnik, co sprzyja zdrowemu trawieniu i ogólnemu dobrostanowi. Mimo że są naturalnie słodkie i bogate w skrobie, bataty mają niski indeks glikemiczny, co oznacza, że pomagają utrzymać stabilny poziom cukru we krwi. Ich korzyści na tym się nie kończą. Są również doskonałym źródłem witamin C i E, które są niezbędne dla zdrowia skóry i mózgu. Rośliny strączkowe. Jako wegetarianka Cher uzyskuje dużą część swojej białka z roślin strączkowych. W jej diecie znajdują się takie produkty jak soczewica, fasola pinto, fasola lima i fasola czarna, wszystkie znane ze swoich licznych korzyści zdrowotnych. Rośliny strączkowe nie tylko dostarczają białka, ale są również bogate w błonnik, witaminy i minerały, które pomagają utrzymać zrównoważoną dietę i zdrowy styl życia. Inspirując się wyborami żywieniowymi Cher, możesz dowiedzieć się więcej o dietach roślinnych, oglądając filmy ekspertów, takich jak doktor David Sinclair i doktor John Scharenberg. Dzielą się oni cennymi informacjami na temat tego, jak świadome odżywianie może pozytywnie wpłynąć na twoje życie, promując długowieczność i witalność. Makaron dla energii. Cher jest pasjonatką makaronów i stworzyła nawet swój własny specjalny sos zwany Diva. Jej przepis to smaczna kombinacja oliwy z oliwek, cebuli, papryki, czosnku, ziół i pomidorów z opcją dodania udek z kurczaka dla tych, którzy chcą dodatkowego smaku. Ta kombinacja pożywnych składników sprawia, że makaron jest pysznym i częścią zrównoważonej diety. Nie bez powodu ikony takie jak Cher i Sophia Loren nie rezygnują z dobrego talerza makaronu. Owoce. Kiedy pojawia się ochota na coś słodkiego, Cher woli sięgać po świeże owoce. Wśród jej ulubionych są banany, praktyczne i łatwe do zabrania wszędzie. Banany są idealne na napięty harmonogram Cher. Oprócz tego, że są bogate w składniki odżywcze, takie jak witamina B sześć, witamina C, błonnik, mangan i potas, są doskonałym źródłem energii. Banany również oferują znaczące korzyści dla skóry, trawienia i zdrowia serca. Papaja. Cher docenia papaję, tropikalny owoc pełen składników odżywczych, w tym witamin C i A, oraz silnych właściwości przeciwutleniających. Badania sugerują, że regularne spożywanie papai może pomóc zmniejszyć stres oksydacyjny, co może potencjalnie obniżyć ryzyko wielu chorób.
Jedno z badań wykazało, że osoby z chorobą Alzheimera, które spożywały fermentowany ekstrakt z papai przez sześć miesięcy, odnotowały znaczną redukcję biomarkera związanego z uszkodzeniami oksydacyjnymi D N A, starzeniem się i nowotworami. Ten efekt przypisuje się obecnemu w papai likopenowi i jego zdolności do usuwania nadmiaru żelaza, który może generować wolne rodniki. Dodatkowo papaja zawiera papainę, enzym wspomagający trawienie białek, co jest skuteczne w łagodzeniu objawów takich jak zaparcia i wzdęcia. Nektarynki. Latem Cher uwielbia delektować się nektarynkami, odmianą brzoskwini, która przynosi odświeżenie i korzyści zdrowotne. Spożywanie nektarynek w połączeniu z produktami bogatymi w żelazo, takimi jak fasola i mięso, może być skutecznym sposobem na zapobieganie anemii. Ta choroba spowodowana brakiem hemoglobiny lub czerwonych krwinek może powodować uczucie zmęczenia, ponieważ te komórki są odpowiedzialne za transport tlenu w organizmie. Dlatego cieszenie się nektarynkami w następnym sezonie letnim nie tylko dostarcza świeżości, ale również przyczynia się do ogólnego dobrostanu. Pokarm, którego Cher unika za wszelką cenę. Cher świadomie zdecydowała się unikać sera w swojej diecie i traktuje to bardzo poważnie. Uważam, że ser jest jednym z najgorszych pokarmów dla organizmu. Jest trudny do strawienia, a ponadto większość serów jest bogata w tłuszcz i cholesterol. Unikam pokarmów o wysokiej zawartości tłuszczu, ponieważ sprawiają, że czuję się ospała i utrudniają utrzymanie wagi. Produkty mleczne ogólnie mogą nie być idealne dla naszego organizmu. Nauka oferuje pewne wyjaśnienia dla tego wyboru. Choć ser jest doskonałym źródłem białka i wapnia, dostarczając niezbędnych składników odżywczych, należy zachować ostrożność wobec jego możliwych negatywnych skutków. Ser może być bogaty w tłuszcze nasycone i sód, które, gdy są spożywane w nadmiarze, mogą prowadzić do problemów takich jak wysoki poziom cholesterolu i nadciśnienie, zwiększając ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. W niektórych krajach, takich jak Wielka Brytania, zalecane spożycie to zaledwie trzydzieści gramów sera na porcję, co odpowiada wielkości małego pudełka zapałek. Ograniczenie spożycia nabiału, takiego jak ser i inne produkty pochodzenia mlecznego, może być mądrym wyborem, aby uniknąć wzdęć i dyskomfortu, które mogą być oznakami poważniejszych problemów.
Dla miłośników sera najlepszym rozwiązaniem jest spożywanie go z umiarem, czerpiąc korzyści z takich składników odżywczych jak potas i wapń, ale bez nadmiernego spożycia, które mogłoby zaszkodzić zdrowiu. Cher, na przykład, również ograniczyła spożycie innych produktów mlecznych. Zamiast pełnotłustego mleka wybieram odtłuszczone. Jeśli mam pić mleko, wolę odtłuszczone. Ta zmiana odzwierciedla świadomy i zrównoważony styl życia, który dąży do dobrostanu bez kompromisów w przyjemności jedzenia. Nabiał jest tematem wielu debat naukowych. Z jednej strony jest bogaty w wapń, witaminę D i fosfor, niezbędne składniki odżywcze dla zdrowia kości. Jednak wysoka zawartość tłuszczów nasyconych w wielu produktach mlecznych budzi obawy, ponieważ może zwiększać ryzyko chorób serca. Z czasem alternatywy dla nabiału, takie jak mleko migdałowe i tofu, zyskały na popularności, oferując opcje o niższej zawartości tłuszczu i idealne dla tych, którzy chcą ograniczyć spożycie tłuszczów nasyconych lub dla tych, którzy są nietolerancyjni na laktozę. Pomimo ograniczeń w swojej diecie, Cher ma jeden wyjątkowy wyjątek – lody. Znana ze swojej miłości do tego deseru, Cher była widywana w różnych częściach świata, delektując się tą przyjemnością. Uwielbiam lody w każdym miejscu, ale to w Nowej Zelandii zakochałam się w japońskim gelato. To zainspirowało mnie do stworzenia własnej marki lodów. Niedawno Cher wprowadziła na rynek swoją linię lodów i chociaż jest to produkt bogaty w nabiał, eksperci twierdzą, że spożywanie tłuszczu i cukru z umiarem może być częścią zrównoważonej diety. Bez alkoholu, bez kawy, bez czerwonego mięsa. Oprócz unikania sera Cher zdecydowała się wyeliminować trzy inne elementy ze swojego życia. Alkohol, kawę i czerwone mięso. Wierzy, że te wybory dają jej znaczną przewagę w utrzymaniu zdrowia. Nie używam narkotyków, nigdy nie piję kawy, rzadko spożywam alkohol i unikam czerwonego mięsa. To daje mi przewagę. Te wybory Cher są poparte badaniami. Badania pokazują, że nawet minimalne spożycie alkoholu może być szkodliwe, zwiększając ryzyko uszkodzeń D N A i stresu oksydacyjnego, które mogą prowadzić do rozwoju raka i problemów sercowo-naczyniowych.
Chociaż kawa oferuje korzyści, gdy jest spożywana umiarkowanie, nadmiar kofeiny może być szkodliwy dla niektórych osób. Spożywanie czerwonego mięsa, szczególnie przetworzonego, wiąże się z ryzykiem zdrowotnym, w tym cukrzycą, chorobami serca, udarami i niektórymi rodzajami raka. Zamiast czerwonego mięsa, Cher woli rośliny strączkowe, zdrowsze źródło białka. Witalność Cher w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat jest świadectwem jej zaangażowania w zdrowy styl życia, odzwierciedlonym w jej wyborach żywieniowych, regularnych ćwiczeniach i trosce o ogólny dobrostan. Wciąż inspiruje nas swoją energią i młodością, które zdają się przeciwstawiać czasowi. Jeśli wybory Cher zainspirowały cię i chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak przyjąć zdrowy styl życia, który może poprawić twoją witalność i dobrostan, zapisz się teraz na nasz kanał. Dołącz do nas, aby odkryć więcej porad, historii i sekretów, które mogą pomóc ci żyć dłużej, zdrowiej i pełni energii. Nie przegap tego.